Panie prezydencie, może pan tu podejść? Sekundę, bo jest ulica.
Witam, ja do pani podejdę.
Pan do mnie? Ja pana pięć lat, pięć lat ścigałam, aż wreszcie dogoniłam.
Naprawdę? Jezus Maria. No to ja pani dam pięć tych w takim razie.
Ale ja na pana najprawdopodobniej chyba nie zagłosuję. A chcę pana, bo chciałam panu zadać pytanie.
Czemu? Ja bardzo, ale... Niech pani pyta. Niech pani pyta.
Wie pan, o co chodzi?
Nie.
Pan jak pierwszy raz miał wygrać, to się podlizał studentom i pięćdziesiąt jeden procent zniżki im dał.
No.
Ja sobie wyłączę, bo ja zmarnowałam.
Stud... No, ale dałem, tak jest.
A my, niepełnosprawni, jakie pan bezpieczeństwo zapewnia?
Ale... A te... Ale niech pani... Ale pani żałuje...
Ja nie mam siły.
Ale pani żałuje studentom?
Wie pan co? Tyle się namęczyłam gonić za panem, żeby panu zadać to pytanie.
No, ale...
Dlatego, że w naszym kraju bezpieczeństwa nie ma żaden niepełnosprawny.
A czy, ale niech pani po... Ale niech pani powie, ale czego brakuje w tej chwili niepełnosprawnym?
Ja jestem od urodzenia. Mi już mało życia zostało na tym świecie.
No ale nie, ale czego, ale, cze... ale niech pani, co pani by chciała, żeby było?
Pan, pan chciał niszczyć.
Zniżkę?
Pan chciał w ogóle inwalidów niszczyć.
Pani chce zniżkę czy nie? No przecież mają inwalidzi.
Zniżkę tak, właśnie po to do pana dotarłam.
No mają zniżkę.
Jaką zniżkę? Ja podróżuję, to ja wiem, co pan będzie mnie kłamał.
No, po... no i jak to? Inwalidzi nie...
trzydzieści siedem procent jeszcze w kiblu, przy kiblu stoi.
Ale pani ma... A, a, czy, ale czy pani ma rentę?
Ja jestem od urodzenia. No pewnie, nie, a jaką ja mam rentę?
No, no, no to nie ma renty.
I niech pan nie ucieka, poczeka pan.
No nie, nie, ja tylko chcę pani powiedzieć.
Co pan mówi? Ale niech pan mi tu nie wciska kitu.
No.
trzydzieści siedem procent zniżki inwalida ma, student pięćdziesiąt jeden, pan się im podlizał, teraz niech pan się podliże inwalidom.
No widzi pani. A ja chętnie będę działał, żeby pani dostała.
A, a co pana żona zrobiła? Nawet do inwalidów nie wyszła jak w Sejmie. Ja do Sejmu się nie dostałam wtedy. Ale teraz chociaż pana dorwałam.
No, żona nie jest w Sejmie.
Dobrze, że w kampanii mi się udało.
To ja pani powiem tak, ale ja pani powiem.
Dzięki Bogu, że się mi udało.
Udało się ze studentami, to może się udać i z inwalidami.
No ale już panu nie ufam.
No, wszystkiego dobrego.
Ale niech pan poczeka, jeszcze chcę panu coś powiedzieć.
To niech pani przyjdzie, niech pani przyjedzie, ale niech pani przyjedzie do właśnie do pałacu.
No niech pan nie ucieka. Pan jest niedostępny, pan nie wpuści do siebie. Ja chcę panu jeszcze coś powiedzieć. Niepełnosprawny, ja jestem od urodzenia. Dobrze, że mi się dzisiaj udało dotrzeć. Ja jutro w ogóle z domu nie wyjdę, bo pan posłucha mnie.
No dobrze, ale to, ale to niech pani przyjdzie, no.
Chodzi o to, że inwalida od urodzenia, ja rodziców nie mam. Wy pomogliście teraz, bo rodzice strajkowali, rodzicom daliście. Moja mama i tato nie doczekali tego, żeby dostać ten.
No.
Moja mama jak umierała, sto siedemdziesiąt złotych miała. Na dwoje nas, bo ja od urodzenia i brat. Ale teraz o co mi chodzi?
No.
Najważniejsze, bo pan o bezpieczeństwie zapewnia.
No.
A jakie pan bezpieczeństwo właśnie takim najbardziej potrzebującym? Pan Jezus jak chodził, pan się za religię, pan też się religią posługuje.
Ale niech pani powie.
A Pan Jezus jak chodził, to właśnie nad takimi się, nad takimi się uniżał, a pan się uniża, pan ucieka już teraz przede mną.
Tak? Niech pani, niech pani poda. Nie, niech pani, ale jeżeli, jeżeli pani, nie, niech pani poda do siebie jakiś adres.
A po co pan ucieka? To jest właśnie bezpieczeństwo, bo chory człowiek to jest stosunek do niepełnosprawnych. Ja panu zaraz podam, tylko niech pan nie ucieka.
No to niech pani poda, niech pani poda. No, to niech pani poda.
Ja się tak zdenerwowałam, nie dość, że sobie wózek rozładowałam, ja nie dojadę do domu.
Nie, je, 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 ale no, no, no.
Mało tego, P K P nie za... Jeszcze chcę ważną sprawę poruszyć, bo tylko teraz będzie można to nagłośnić. P K P co robi? dwadzieścia, czterdzieści osiem, jak ja się znajdę znienacka na dworcu, to ja muszę na peronie czterdzieści osiem nocować, bo mnie konduktor nie wpuści, pan to pierwsze słyszy. Niech pan wsiądzie na taki wózek i stanie na peronie i pana wpuszczą do pociągu. Jaka to jest wolność?
A bo oni każą, każą to, każą, pewnie każą na, na bagaż oddać, tak?
Ja to jest dyskryminacja! A to... Ja mam telefon, a nie, nie, na jaki bagaż?
No tak.
Pan posłuchaj, ja mam teraz telefon, mogłabym wykręcić, że chcę na przykład jutro, bo ja przez ten wózek to so...
A na co, no? A dlaczego pani nie wpuszczają?
No Czego pan się śmieje? Ja się sądzę przez ten wózek.
Nie, ja mówię, niech pani poda mi numer, to ja do pani zadzwonię.
Pan posłucha! Wolności nie ma niepełnosprawny, niepełnosprawny od urodzenia, prawdziwy taki, o ręce mam niesprawne, ja się obsłużyć nie mogę.
No proszę. Ale wie pani, niepełnosprawni, ale niepełnosprawni mają bardzo trudno w życiu.
Gdzie pan asystent? A gdzie asystent jest? Wie pan co, ja jutro pojadę, bo otwiera pan...
Da pani? No to niech pani przyjedzie. Dobra?
To niech pan mnie przyjmie, dobrze?
No, przyjmiemy.
Zobaczymy, ja pana trzymam za słowo, bo jak pan mnie nie przyjmie, ja po to przyjechałam, zaraz panu podam, że idę do Dudy, bo on ma jutro otwiera ten, jak to się nazywa, nie usłyszałam, coś otwiera, najważniejsze, że tam będzie ten pan Wojciechowski, to jest
Tylko niech, tylko niech, ale niech pani poda telefon.
A dzisiaj o siedemnastej.
prawdziwy sędzia, uczciwy i on mi pomoże rozwikłać chyba wszystkie sprawy. O, bardzo, no tak, no zobaczymy, zobaczymy,
Tak? Dobra, dobra. Dobra.
Dzisiaj, a czy
ja
Ale niech
dzisiaj ma pani
pana...
pani przyjdzie, dobrze?
czas?
Niech pani przyjdzie.
Dzisiaj ma pani czas na rozmowę.
Ja jeszcze nie byłam u pana Wojciechowskiego, ja się nie...
Ale niech pani przyjdzie, niech pani to da
Ma pani czas dzisiaj.
Ja
Czy możemy
kontakt, niech przyjdzie.
jeszcze się w życiu nie...
panią dzisiaj zaprosić?
Ja panu powiem, ja jeszcze nigdy nie poznałam ani pana Dudy, ani pana
Czy pani da radę tym odjechać, czy nie?
A możemy teraz jechać do pałacu?
Wojciechowskiego.
No to mnie pani poznała.
Teraz?
Tak, teraz, o właśnie, teraz jedziemy do pałacu.
No to jedziemy do pałacu. No to zapraszamy.
No, proszę bardzo.
O, nie ma sprawy, no to dobrze, jedziemy.
No widzi pan. Dobrze.
To są brutale, jakich świat nie widział. Oni tylko na słabszych napadają.
Ja nie mam telefonu.
Za to, że ja chcę przemieścić się wózkiem, to na mnie napadają.
No.
Wie pan, że na mnie czekali jedną noc, ja całą noc musiałam, żeby się nie narazić policjantom.
Zadzwonimy.
Już pan prezydent dzwoni do pani minister.
Żeby się nie narazić policjantom, to stałam przy drodze do rana, do czwartej, a oni...
Pani co? Bo teraz, bo teraz prezydent dzwoni do pani minister Wójcickiej, żeby umówić nas na spotkanie.
A niech dzwoni, bo wreszcie się może coś pomogę inwalidom.
Umówimy się na spotkanie.
Niech ja nawet zginę, bo wy chyba, wie pan, że ja mam przeczucie, że mnie zabiją na tym wózku, ale przynajmniej wywalczę dla mojego brata, dla wszystkich prawdziwych niepełnosprawnych.
Nie, ale gdzie tam? Irena Wójcicka nie odbiera.
Spokojnie, pani się nie...
Proszę zadzwonić do, do Lisiewicza, bo ja, żeby on zadzwonił do Wójcickiej.
Bo to, co się dzieje, to, co się dzieje w naszym kraju.
Nie, ale ja się nie ma, nie odbiera teraz.
No. Ja sobie sama daję radę, ale ja sobie już nie mogę dać rady.
Ale niech pani powie, a...
Nikt mi nie pomaga.
Ale niech pani powie, a pani w, w gminie...
A Tusk to doprowadził do tego, że nierobom, pijakom opieka pomaga, a nie prawdziwym chorym.
No. Mhm. No,
Ale ja nie chcę pomocy od tej opieki, nie chcę nic. Ja sobie radę dam, bo nasze społeczeństwo jest dobre i ludzie mi pomogą, tylko żeby P K P, komunikacja, żeby pan doprowadził do tego, żeby komunikacja nie walczyła z inwalidami.
ale czemu? Paweł, słuchaj, prośba jest taka, żebyś skontaktował się z Ireną Wójcicką.
Uwaga, stop, stop, stop. Będziemy na krzyczy, to wtedy nie będziemy mogli
Skontaktuj się z panią Ireną Wójcicką, żeby przyjęła tutaj panią, która ma jakieś problemy jako niepełnosprawna, żeby to zastanowiła się, co my możemy realnie pomóc.
Ja mam, to wszyscy niepełnosprawni mają.
Dobrze? Cześć, Pawle.
To wszyscy. Mój brat tylko leży.
Zadzwoń do Ireny Wójcickiej, poproś ją, żeby przyjęła teraz, teraz panią, panią, która mówi, że ma bardzo wiele problemów związanych z niepełnosprawnością.
O, teraz to mnie przyjmą, a nigdy mnie nigdzie nie chcieli przyjąć.
Pani jest na wózku, dobrze? No i, i zastanówcie się, co możemy pomóc, co my możemy pomóc, dobrze?
Ale pan mnie też ma przyjąć.
Pani mówiła między innymi, że potrzebne są jakieś akumulatory inne, dobra?
Bo pan tylko przy telewizji obiecuje, żeby pan mnie wykiwał. Chociaż raz zobaczę pałac.
No, dobra.
Ja muszę do
Powoli, media.
Jesteśmy pod B B N-em.
pana dotrzeć do pałacu.
Powoli, powoli, powoli.
Pod B B N.
Ja muszę do pana dotrzeć do pałacu.
Tak, pod B B N.
Dobra, dzięki. Niech pani, którędy przejeżdżamy?
Yy,
Niech pani jedzie.
Jowita, ale to jest...